Elo melo, tu Rodzicologia.
Siemka!
Tu Rodzicologia, a w tym podcaście zderzamy perspektywę mamy psycholożki.
I spojrzenie taty, nie psychologa, na rodzicielskie wyzwania.
Poświęć nam 3 sekundy. Zaobserwuj i oceń nasz podcast. To pomaga nam dotrzeć do innych słuchaczy.
Dziękujemy.
Nie dalej jak wczoraj, wychodząc z gabinetu lekarskiego, poprosiłem o 2 minuty przerwy, zanim przejdziemy do innego gabinetu pobrać krew, żeby mógł porozmawiać z Frankiem i wytłumaczyć mu, co się będzie działo i że czeka go niespodziewane badanie. Usłyszałem od zupełnie obcej mi osoby, takie wiesz,
Randomowego pana w poczekalni?
randomowe, akurat pani, ja zawsze mam takiego pecha, że to są panie w moherowych berecikach.
O, no, no, no. To już mi się twoja wyobraźnia dopowiada. Ja w życiu nie widziałam nikogo w moherowym bareciku.
Się za mało rozglądasz.
Może.
No ale ta osoba tam generalnie zaczęła mi zwracać uwagę, że rodzice się dzisiaj naczytali w internetach, że taka moda, że to po prostu trzeba zrobić, a nie rozpieszczać to dziecko.
Mhm. Kto to widział tłumaczyć dziecku, co mu tam będą robić?
Tak. Trzeba pobrać krew i nie ma co dyskutować. No bo trzeba.
Mhm.
<laughs> Też jestem tego zdania. Ale warto dyskutować. I takim głównym argumentem demonizującym tą sytuację było to, że rodzice naczytali się w internetach.
Mhm. Mhm.
Na szczęście pani zamilkła, jak powiedziałem, że sam piszę do tych internetów takie rzeczy.
<laughs> A to jest, wiesz, co ciekawe, że w internetach się naczytali o tym właśnie rozmowach i takim podejściu do dziecka, bo ja znowu bardzo często czytam w tych złych internetach, że rodzicielstwo bliskości to jest wymysł XXI wieku.
No wiesz, w internecie idzie przeczytać wszystko, łącznie z tym, że żyła jakaś cywilizacja, która zginęła na terenach obecnej Mongolii i mieli elektryczne samochody 10 tysięcy lat temu.
<laughs> Tak, tak. Też prawda. No ale generalnie faktycznie spotykam się z tym, że mamy takie dwa obozy, nie wiem, czy to jest dobre słowo, że z jednej strony faktycznie dużo jest tych treści takich pełnych szacunku do dzieci, a z drugiej strony są te komentarze właśnie, że rodzicielstwo bliskości to jakiś trend i że prowadzi tylko do bezstresowego wychowania, a bezstresowe wychowanie, no to już wiadomo, co z tych dzieci wyrośnie.
Chyba najgorsza mi w tym wszystkim jest taka polaryzacja.
Że albo, albo.
Że albo, albo, nie?
Mhm. Że nie ma nic pośrodku, no. Tak jak we wszystkim.
No ale czy możemy postawić znak równości pomiędzy bezstresowym wychowaniem dzieci, a rodzicielstwem bliskości? To jest to samo?
Mhm. Wiesz co, ja w ogóle zawsze tak się uśmiecham mimowolnie, ale to taki krzywy, krzywy uśmiech tym razem.
Ty się zawsze uśmiechasz. <clears throat> Krzywy uśmiech, dobra.
Krzywy uśmiech, kiedy słyszę o wychowaniu bezstresowym, dlatego że
No jakby no nie da się zakonserwować dziecka, żeby nie miało stresu w życiu.
no właśnie, no nie?
No.
Że jakby no stres jest wpisany w życie i choćby rodzice stawali na rzęsach, to nie sprawią, że dziecko tego stresu nie będzie odczuwać, bo nie wiem, zestresuje się po prostu tym, że wieje wiatr.
Ta mityczna złota klatka, ten parasol.
Tak, no nie da się. Dziecko się zestresuje tym, że jest głośno w supermarkecie.
Albo że jest burza i akurat.
Albo że jest burza. Więc No ja mam z tym problem, z tym hasłem. Trudno mi sobie jest to po prostu wyobrazić.
Myślę, że tak go rozpłaszczając trochę, to chodzi o takie bezstresowe, że rodzice nie dokładają tego stresu.
Okej. No to też myślę...
Nie bronię tej frakcji, ale próbuję sobie ją zrozumieć.
Dobra. Czujesz, próbujesz zrozumieć, o co chodzi. Okej, no to myślę sobie, że między rozkładaniem takiej na miarę możliwości rodziców ochrony nad dzieckiem, tego płaszcza, tej peleryny, tego parasola, a rodzicielstwem bliskości nie można postawić znaku równości. Zresztą wiesz, my też tak się uczepiliśmy tego określenia rodzicielstwo bliskości, a tak naprawdę
No bo jest chyba jedną z bardziej popularnych.
no właśnie, jest jednym z popularnych, bo zostało gdzieś tam wypromowane przez państwa Sersów. Natomiast równie dobrze możemy powiedzieć...
Powiedziałeś państwa serców i sobie wyobraziłem jakieś takie państwo i jakąś taką cywilizację, która promuje to.
<laughs> Nie? Panią Martę i pana jakiegoś tam, którzy napisali w swojej książce właśnie o 7 filarach rodzicielstwa bliskości, gdzie tam w ogóle, wiesz, jest napisane o tym, że trzeba, nie wiem, karmić dziecko piersią i nosić w chuście, co wiadomo jakby, że w ogóle nie o to chodzi.
Okej.
Więc ja sobie myślę, że to, co my nazywamy rodzicielstwem bliskości, równie dobrze możemy nazwać rodzicielstwem uważności, rodzicielstwem szacunku, wychowaniem bez kar i nagród czasami, czasami takim podejściem self-reg opartym na samoregulacji, że jakby
Taką opieką inteligencji emocjonalnej dziecka.
na przykład, nie, że my się w ogóle nie musimy tak strasznie czepiać tego hasła. Ja w ogóle szczerze mam nadzieję, że my za niedługo w ogóle nie będziemy musieli tego jakkolwiek nazywać, bo to będzie po prostu no standardem, że jak rodzicielstwo, to rodzicielstwo po prostu z takim szacunkiem do dziecka. Tym razem ty miałeś krzywy uśmiech.
No musiałabyś to, wiesz, występować przed wiadomościami, panoramą i wszystkim innym, żeby do takiego szerokiego grona dotarło.
Mhm. No ale generalnie wiesz, o co mi chodzi, nie?
Normalizującej.
Że mamy, nie wiem, <clears throat> komunikację bez przemocy, czyli że będziemy w ogóle mówić o takim podejściu do rodzicielstwa, nieważne jak go nazwiemy, w którym bierzemy pod uwagę te potrzeby dziecka.
Okej, a czy faktycznie możemy powiedzieć, że to rodzicielstwo bliskości, czy podejście pełne bliskości jest obecnie jakimś takim panującym trendem?
Mhm. Mhm.
Tak, nie wiem, teraz wszyscy się cieszą, czy przerażeni są, że Konfederacja ma bardzo dobry wynik w wyborach i to jest trend.
Dzisiaj czytałam 21%.
Wszędzie, wszędzie, wszędzie o tym piszą. Nawet nasza lodówka wyświetla taki komunikat.
Nie mamy lodówki z wyświetlaczem.
To metafora taka.
Aha. Okej, bo widziałam, że takie są. Ula Pedantula taką ma.
Wszystko jest kwestią wyobraźni.
<laughs> Okej. No jak ty wiecznie w kuchni jesteś z komórką, komputerem, tabletem, to twoja na pewno coś wyświetla.
No a jak?
Dobra, ale nie o tym. Wiesz co? Czy jest trendem? Ja sobie myślę, że być może ktoś ma takie poczucie przez to, że teraz rzeczywiście o tym się mówi głośno i dużo, No ale też myślę sobie, że kilka lat temu nie było jak o czymś mówić głośno i dużo, bo nie było takich środków przekazu, nie?
Przekazu, dotarcia.
Natomiast gdybyśmy w ogóle mieli popatrzeć na psychologię, to też nie jest to jakąś nowością, bo rozpoczynając od czegoś, co jest po prostu ugruntowane bardzo i od czego tak naprawdę wszystko się wywodzi, czyli teorii przywiązania, teorii Bowlby'ego, która później była przez różnych badaczy dalej badana i kontynuowana, no to to jest taki fundament. I tam mówimy o tym, że wyróżniamy trzy style przywiązania dziecka do opiekuna i że tym stylem przywiązania, który, mam ochotę użyć słowa gwarantuje, ale no nie jest idealne, bo nikt tej gwarancji nie daje, ale najbardziej predysponuje <laughs> do tego, żeby wychować odważnego, zdrowego psychicznie, budującego trwałe relacje człowieka, jest budowanie ze swoim dzieckiem takiej relacji, która jest oparta na bezpieczeństwie, na poczuciu bezpieczeństwa. I poczuciu bezpieczeństwa nie takim, że masz co jeść, masz gdzie spać.
Czyli nie zaopiekowanie się tymi podstawowymi potrzebami fizjologicznymi, tylko bardziej, no ale to jakby z gatunku jesteśmy ssakami, więc jakby dbamy o to naturalnie.
Tak, to oczywiście też jest ważne. Tak. <laughs> Dokładnie. Ale też te potrzeby emocjonalne, tak? Że dziecko wie, że ma opiekuna, u którego zawsze może szukać wsparcia, że jakby no ma na kogo liczyć po prostu. I to jest taka pierwsza rzecz, do której mam ochotę nawiązać.
Okej.
Druga rzecz, terapia schematów. Terapia, która jest udowodniona w swojej skuteczności. To jest takie podejście integrujące wiele różnych innych. I mówimy tam o tym, że mamy 5 takich potrzeb podstawowych emocjonalnych, które niezaspokojone w dzieciństwie wpływają na trudności w relacjach, na samoocenę, no i są źródłem wielu trudności ze zdrowiem psychicznym. I te potrzeby psychologiczne to jest właśnie to bezpieczne przywiązanie, o którym powiedziałam przed chwilą. Taka potrzeba bycia niezależnym, kompetentnym, wiesz, że ja mam tą moc, poczucie, że ja mogę mówić o swoich emocjach i potrzebach, potrzeba takiej spontanicznej zabawy i tego, że mam takie realistyczne granice i samokontrolę, że mogę jakoś tak, wiesz, zatrzymać się w tym swoim działaniu. Więc są to takie rzeczy bardzo naukowe. Temu też tak dzisiaj mówię na konkrecie, żeby nie było niedomówień.
Zamarłem wręcz.
<laughs> Zrobiło to tobie takie wrażenie, że zamarłeś, okej?
Tak. <clears throat> Pewnie teraz jeszcze powiesz o tej czerwonej strefie, kiedy dziecko zamienia się w jaszczurkę, w gada.
<laughs> Wgada, tak.
W gada. To uzupełnienie jest.
Tak, to też tu zdecydowanie pasuje, <laughs> kiedy mówimy o tych takich naukowych podstawach podejścia pełnego bliskości i szacunku. Gdybyśmy mieli powiedzieć naukowo, czym jest to, że dziecko zamienia się w gada, to nawiązujemy do teorii poliwagalnej, czyli właśnie tej teorii, w której mówimy, że mamy takie trzy systemy neuronalne, tak, ten system komfortu, gdzie dziecko, człowiek w ogóle jest w stanie czerpać z życia. Mamy tą strefę takiego przysłowiowego zamrożenia, gdzie dziecko udaje jaszczurkę, gada, jestem martwy, albo strefę czerwoną, która...
Samoobrona.
Samoobrona, dokładnie, walka albo ucieczka, tak? Atak albo walka.
Mhm.
I kiedy jesteśmy w tym w komforcie, czyli kiedy właśnie my z naszym dzieckiem rozmawiamy, tłumaczymy mu w poczekalni, co się zaraz będzie działo, słuchamy tego, co ono ma nam do powiedzenia, to właśnie dbamy o to, żeby było jak najwięcej w tej takiej komfortowej dla siebie strefie, w której jest w stanie się uczyć, jest w stanie chłonąć otaczający świat, jest w stanie się rozwijać. Natomiast kiedy my sprawimy, że dziecko czuje się zagrożone, gdzie nie będzie miało skąd czerpać tego spokoju i tego poczucia bezpieczeństwa, to znaczy, że będzie schodzić do tych niższych stref, tych niższych systemów, a więc będzie walczyć, uciekać albo zastygać i nic z tego nie wyjdzie. Po prostu.
No dobra, wiemy, że to nie jest trend, a nauka, bo bardzo naukowo brzmiałaś.
Mhm. Tak, tak, cieszę się.
Czułem się jak na uniwersytecie.
Cieszę się.
Ale jestem pewien, że każdy medal zawsze ma dwie strony. I nie może być tak cukierkowo.
Mhm.
Jakby to wszystko powiedziałaś, jest jakby oparte na nauce. Ja nie podważam tej nauki.
Mhm. Masz szczęście. Spróbowałbyś tylko.
Nie jestem płaskoziemcem. Ale z drugiej strony zawsze wiem, że też jest taka druga strona. Z drugiej strony wiem, że jest druga strona tego medalu, gdzie jakby no jest życie.
Mhm.
Nie jest tak cukierkowo.
Mhm.
Ja, żeby nie było, ja jestem zwolennikiem bliskości i szacunku. A no nie, bo tak naukowo weszłaś, że wiesz, trochę zostałem tutaj...
No już tak się nie tłumacz, no przejdź do meritum. Boisz się. Boisz się, że wyjdziesz teraz po prostu na jakiegoś takiego prostolinijnego człowieka, który tu niby krytykuje panią w moherku, a tak naprawdę moher z ciebie wychodzi.
Dokładnie. Zresztą boję się, że wyjdę na tak, że mam moherowy sweterek nawet.
Boisz się tego.
Ale jakie są wady właśnie? Czy są wady? Na pewno są, ale jakie są te wady tego rodzicielstwa bliskości?
Mhm. Cieszę się, że złagodziłeś to pytanie i też tak zapytałeś, że nie tylko jakie, ale czy. Tak, jakie to jakbyś w ogóle wiesz. No ale dobra, no nie będę ściemniać.
Na pewno są.
Wszystko ma swoje wady, tylko ja sobie myślę, że nie szukałabym tych wad w tym, o czym powiedziałam przed chwilą, czyli w tym, że dzieci, bo to się wszystko sprowadza do tego, że potrzebują tych bezpiecznych relacji, bo zresztą, jeszcze nie powiedziałam o jednym naukowym podejściu, odpowiem zaraz na Twoje pytanie.
Dobrze.
Jeszcze nie powiedziałam o jednym naukowym podejściu, czyli neurobiologii interpersonalnej. Rodzice mogą kojarzyć ją z książek Daniela Siegela. Bardzo fajnych, bardzo ciekawych.
Wiem, mamy całą szafkę tych książek.
Tak. I tam Daniel Siegel razem z różnymi innymi nazwiskami mówił o tym, że te <laughs> Ludźmi, że badania wykazały, że te bliskie, wspierające relacje zmieniają wręcz architekturę mózgu w takim sensie, wiesz, połączeń neuronalnych.
Ludźmi, których Już mają nazwiska. Czyli, że jak dziecko ma właśnie tego opiekuna, do którego może się tam zawsze zgłosić i te jego emocje są zaopiekowane, to mu się lepiej neurony prostują?
Tak. Mhm. Prostują, zaginają, przewodzą, łączą w pary i w sznureczki.
Zaginają, przewodzą?
Tak, dokładnie, dokładnie tak. I teraz ja sobie myślę, że w tym, o czym powiedziałam teraz, nie doszukiwałabym się wad. Tak, to mówią fakty.
Nie, ciężko dyskutować z nauką, no.
Z nauką, nie? Cieszę się, że to mówisz.
No niestety przerażające jest na świecie, że się da się dyskutować z nauką.
<laughs> Czyli myślę, że zawsze warto dyskutować, weryfikować, nie? No ale tak, no, nie brnijmy w to. W każdym...
Jak jabłko spada z drzewa, to jabłko spada z drzewa.
To grawitacja, prawda? Tak, ale odpowiadając na Twoje pytanie, że myślę sobie, że nie szukałabym tych wad w tym, co mówi nam nauka, a raczej w tym,
Pewnie w rodzicach.
no ja nie chciałam tak powiedzieć w rodzicach, a raczej w tym, jak my to rozumiemy, bo no zawsze możemy zrozumieć coś troszeczkę na opak, prawda?
W nas. No bo dostosować tę informację pod siebie, że zrozumiałem i robię to zgodnie z tym, ale to jest po mojemu.
Troszeczkę pod siebie. Tak. Na przykład niektórzy mówią tak, że wyczytali, że kawa jest zdrowa, bo tam, nie wiem, ciśnienie czy coś i w związku z tym piją 10 litrów kawy dziennie, co nie znam takich człowieków.
Nie, że ciśnienie, tylko że magnesu nie wypłukuje.
No, nie będę wskazywać palcem, aczkolwiek jest to ktoś z bardzo bliskiego mojego otoczenia i dostosował właśnie ten fakt, tą informację do swoich preferencji.
Ale nie migaj się, bo nie odpowiedziałaś na pytanie, próbujesz teraz rozmydlić temat. <laughs> Wrócę do tego pytania.
Tak.
Jakie są wady i czy są?
Mhm. Mhm.
Jakie są wady rodzicielstwa bliskości?
Myślę, że mogą być właśnie takie, tak, że ktoś coś źle rozumie.
No pierwszą mamy, że ktoś dostosowuje pod siebie.
I jeśli to właśnie ktoś coś trochę dostosowuje pod siebie, trochę źle coś zrozumie, to może na przykład wyciągnąć też z tego, o czym teraz powiedziałam, taki wniosek, że potrzeby dziecka są najważniejsze, no trzeba je zaspokoić, żeby się właśnie ta bezpieczna więź wytworzyła. No, nie do końca.
No tak, no bo jeżeli, wiesz, ktoś sobie przyjmie, że muszę zaspokoić te potrzeby dziecka, dobra, będę tam słuchał i tak dalej, a przy tym będę wkurwiony i będę tam się krzątał i taki, nie wiem, niedostępny, ale dobra, ty tu chcesz to, muszę to zrobić, no to nie ma sensu, nie?
Mhm. Tak. Tak. Tak chcesz, prawda? No. No właśnie, ja czuję, że ty już to poczułeś. <laughs> Nie, że kiedy my będziemy unieważniać swoje własne dorosłe potrzeby na rzecz potrzeb dziecka, to tak naprawdę mamy świetny przepis na bardzo nieszczęśliwą rodzinę. Taką sfrustrowaną. I wyobrażam sobie takiego rodzica, który bawi się z dzieckiem, idzie na spacer, ale cały czas z taką zaciśniętą <laughs> szczęką.
Jeszcze na spacer muszę iść.
Oczywiście, kochanie, pójdziemy na spacer. <laughs> Nie?
<laughs>
Przerysowujemy, ale nie?
No tak, nie, no to może nawet nie, obawiam się, że nie przerysowujemy.
Może być tak. Zresztą, no umówmy się, każdy z nas kiedyś w tym momencie był, prawda?
No tak, ale do tego dochodzi jeszcze 10 tysięcy innych czynników.
Tak.
Zmęczenie, wypalenie,
Tak. To, że wolę to niż kolejną awanturkę.
na przykład, no.
Na przykład. No i też oczywiście mamy te początki życia z dzieckiem, gdzie wiele z tych swoich potrzeb nie jest absolutnie w stanie zaspokoić sobie samo czy odroczyć, więc potrzeba snu na przykład nasza, sikania na czas, jedzenia ciepłego posiłku odchodzi w dal.
Przebywania w ciszy.
Przebywania w ciszy, o tak. No właśnie. Więc ja tu widzę taką dużą pułapkę i myślę sobie, że na to warto być uważnym, że nie tylko potrzeby dziecka są ważne, ale potrzeby całej rodziny. I to, do czego my jako osoby dorosłe jesteśmy już zdolne, to doszukanie pewnych kompromisów. Wiesz, że nie albo potrzeby dziecka, albo moje potrzeby, tylko w jaki sposób ja mogę sprawić, żeby wszystkie potrzeby były jakkolwiek wzięte pod uwagę, nie? Że my na przykład, jak nasze dziecko teraz było chore dłuższy czas, byliśmy na urlopie, generalnie spędziliśmy bardzo dużo tygodni bez przedszkola i 24 na dobę razem,
Tak.
to <laughs> wpłynęło to znacznie na nasze zdrowie psychiczne. To, co mogliśmy sobie zrobić, to powiedzieć sobie na przykład, że jak już Franek wróci do przedszkola, to my pójdziemy sobie na randkę. Nie? I posiedzimy sobie w ciszy na tej randce i będziemy sobie tylko patrzeć się w oczy, ale nie będziemy <laughs> rozmawiać.
Chyba o czymś zapomnieliśmy.
Nie poszliśmy na tą randkę, bo nadrabiamy zaległości w pracy.
A potrzeby dziecka są najważniejsze.
<laughs>
Nie, mam takie przemyślenie, że generalnie powiedziałeś, że jako osoby dorosłe potrafimy wyciągnąć taką równoważnie, a ja mam taką obserwację, że niestety nie bardzo.
Mhm. Mhm. Nie bardzo.
Że albo idziemy na maksa, wiesz, potrzeby dziecka, albo dziecko chce to, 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 to i to.
Mhm.
Dobra, robimy, nieważne, tam 1000 innych rzeczy idzie w odstawkę, albo w drugą stronę.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie, teraz ty tu siedź i czekaj, bo ja muszę, nie wiem, posprzątać sobie w szufladzie z widelcami, bo tam nie sprzątałem od roku.
Mhm. Mhm. Dobra, no to ja podam takie dwa przykłady mi przyszły do głowy, związane obydwa z zabawą, ale na przykład ja nie cierpię się bawić figurkami Lego. Odgrywać tam scenek, no nie cierpię tego, nienawidzę, bo po prostu na samą myśl dostaję agresji. Tak.
Tak, potwierdzam.
<laughs> W związku z tym, jak
Też lepszym potwierdzaczem byłby Franek.
<laughs> mówi, mamo, pobawimy się tymi ludzikami, proszę, minutkę, krótką chwilę, to ja mówię, nie, nie chcę się w to bawić. To, co ja lubię robić, to są książki, gry planszowe, rysowanie. Wybierz coś z tego. W tym momencie staram się zatroszczyć o tą jego potrzebę zabawy, ale też o tą swoją potrzebę niemęczenia się.
Ten swój komfort.
O swój komfort, nie? Czy na przykład jak podałeś potrzebę posprzątania w szufladzie z widelcami, nie wiem skąd się to wzięło, bo nie pamiętam, żebyśmy kiedyś szukali, my w ogóle chyba nigdy nie sprzątaliśmy w szufladzie ze sztućcami.
No, szukałem czegoś po prostu tak najszybciej. Chyba ty.
Okej, no to ja, bo samo się sprząta, mój mąż sprząta.
Samo się.
Samo się mąż Piotruś. Ale no jesteśmy w stanie to zrobić na przykład tak, że my coś robimy w kuchni i jesteśmy komentatorami zawodów sportowych i jedyne nasze zajęcie to jest mówienie: wszyscy zawodnicy stają na starcie, 3, 2, 1.
Tatorami?
No i Franek sobie biega po domu, a my tylko wykrzykujemy i w tym momencie dbamy o naszą potrzebę porządku i jego potrzebę zabawy. To są te kompromisy. To nie jest idealny scenariusz. Wiadomo, że ja bym wolała sprzątać tą kuchnię w ciszy i spokoju. Ale tak szukam, w jaki sposób mogę się zatroszczyć o wszystkich.
Okej.
Więc potrzeby dziecka nie są najważniejsze, potrzeby całej rodziny są ważne. To jest pierwsza pułapka.
Czyli można taką wysnuć tezę, że potrzeby rodziny są najważniejsze?
O, pięknie to ująłeś. Piotrze. Wow.
Poprawiam właśnie fryzurę.
<laughs> Druga pułapka jest taka, że mamy takie hasło, które jest prawdziwe. Dzieci mają prawo przeżywania swoich emocji, do przeżywania swoich emocji. I teraz,
Każdy człowiek ma prawo do przeżywania swoich emocji, tylko żyjemy w takim popapranym społeczeństwie, że dorosłym nie ustoi. Moim zdaniem.
tak, widzisz, a ja chciałam to inaczej rozwinąć, ale to twoje też jest dobre.
No bo jak widzisz, nie wiem, dorosłą kobietę czy dorosłego faceta, w ogóle już facet płacze, to już jest nie wiadomo, o co się dzieje, nie?
Tak.
Bo facet nie może płakać.
A potem mamy największy odsetek samobójstw wśród mężczyzn.
No, samobójstwa ludzi w depresji też jest najwięcej facetów.
No, tak, tak.
I to nie dlatego, że jest przewaga mężczyzn nad kobietami w...
Tylko dlatego, że właśnie mają jeszcze mniejsze prawo do wyrażenia tych swoich emocji.
<clears throat> No bo od małego się pierdzieliło głupoty. Nie płacz.
Chłopaki nie płaczą, trzeba być twardzielem, dzielnym.
No. Nie ma o co płakać, nic się nie stało, nie?
Tak, więc fajnie, że to powiedziałeś. Tak, i myślę sobie, że to jest też to, że możemy też mówić naszym dzieciom czasami, że nam jest smutno albo mamy gorszy dzień, coś nam nie wyszło w pracy.
Dziękuję.
Pilnujemy tylko, żeby nie obciążać dziecka tymi naszymi emocjami i że zadaniem dziecka nie jest nas pocieszać. Tak, ale jak najbardziej możemy mówić, to jest nawet fajne, że dziecko widzi, że wszyscy przeżywamy emocje.
No ja nawet szedłem tak dalej, że jakby wyciąłem dzieci z tej myśli, tak?
Aha, okej, ale możesz zadzwonić do kumpla i ponarzekać sobie na świat, nie?
Że ludzie nawet bez dzieci, tak, nie? Tak, no.
Czy z żoną możesz sobie porozmawiać.
No a w ogóle to jest, wiesz, żyjemy w takim stereotypie, takim czymś, nie wiem jak to nawet nazwać, że jak do mnie zadzwonił kolega, który płacze, to ja bym chyba wsiadał w samochód i jechał, bo już musi być, no, przejebane, nie?
Mhm. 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 Tragedia.
Już jest, no nie wiem, już pętlę szykuje, nie?
Mhm. Tak. Mhm.
A gdzie do ciebie zadzwoni koleżanka, która płacze, to nie no, musi sobie popłakać, musi sobie popłakać, nie?
Popłaczmy razem. <laughs> Tak. Ale też myślę o tym, że to można jeszcze inaczej rozwinąć, żeby też dać prawo do przeżywania emocji samym sobie.
No tak, no to jest jakby dla mnie oczywiste, no.
Nie? Że dla ciebie oczywiste?
No jak nie jesteś, wiesz, no jesteś...
Myślę, że nie dla wszystkich. Myślę, że nie dla wszystkich to jest.
Nawet w samolocie jak spadają te matki, to pierwsze musisz sobie nałożyć, potem nawet dziecku, nie?
Tak, ale zobacz, nawet ja mam na swoim koncie takie momenty w życiu, gdzie nie mam prawa być zmęczona. Wszyscy sobie jakoś radzą, ja też muszę. Kojarzysz takie okresy w naszym życiu.
No tak, no pochodzimy z, wiesz, nas wychowywało pokolenie, które ma kult zapierdolu, nie?
No nie? No. Albo skąd we mnie ten smutek? Przecież mam dobrą rodzinę, mam dobrą pracę. Głupia jestem, że się smucę.
I pękła ci szyba w pralce, to co marudzisz?
<laughs>
<laughs> Przecież to się każdemu dzieje.
Więc myślę, że to. Ale ja akurat chciałam coś jeszcze innego powiedzieć. To jest też, nie, bo to jest bardzo dobre, co powiedziałeś.
Tak, odpłynęliśmy, no.
No nie odpłynęliśmy. Nie, nie, nie. Piotrze, to fajnie powiedziałeś. To myślę, że to była druga pułapka, ja powiem o trzeciej. Po prostu. A jako trzecią myślę sobie o tym, trochę to jest może też związane z tym twoim pytaniem wcześniejszym o bezstresowe wychowanie, że kiedy myślimy o tym, że dzieci mają prawo do przeżywania swoich emocji, to rzeczywiście zdarzają się tacy rodzice, którzy myślą, że w związku z tym nie można dziecka w żaden sposób hamować w jego zachowaniu. Wiesz, że jeśli czuje złość, że nie ma granic, no.
Że nie ma granic, tak naprawdę.
Że jeśli ono czuje złość, to ją ma prawo przeżywać i może w tym momencie rzucać czym popadnie.
Pobić cały plac zabaw, wszystkie dzieci.
Tak.
No nie, no to jest za daleko. Właśnie te skrajności są takie najgorsze, nie?
Skrajności, prawda? No.
I myślę, że nie tylko w warstwie rodzicielskiej, ale
Tak. Ja mogę przecież powiedzieć, możesz się złościć i możemy teraz sobie razem pokrzyczeć, ale nie zgadzam się na to, żebyś kogoś bił albo mówił obraźliwe słowa na kogoś, nie?
żebyś kogoś bił na przykład, nie?
Że możemy krzyczeć, a jestem taki wściekły, a nie możemy mówić, ty idioto, ty głupku, ty niedorozwoju mózgowy. <laughs> No nie mówimy tak. Nie mówimy tak.
No nie. Nie mówimy tak, no.
I jeszcze myślę sobie o jednej rzeczy, że kiedy sobie tak myślimy o tym, że dziecko jest ważnym członkiem rodziny i że te jego emocje, jego potrzeby są...
<laughs> Znaczy wszyscy tak myślą, którzy słuchają tego podcastu. Mam nadzieję.
Tak, mam nadzieję. To żebyśmy też pamiętali o tym, że to też nie jest tak, że dzieci i rodzice są sobie równi. To jest też często taka pułapka.
No nie, no bo rodzice muszą gotować.
<laughs> I chodzić do pracy, zarabiać pieniądze i spłacać kredyt hipoteczny.
Chodzić do pracy.
Ja w ogóle jakiś czas temu nawet na pewnym szkoleniu toczyliśmy taką dyskusję, czy określenie wychowywanie dziecka jest właściwe, no bo teraz się raczej mówi o towarzyszeniu w rozwoju. Ja też lubię to określenie towarzyszenie w rozwoju, jest takie ładne, ale ja na przykład na tym szkoleniu, w tamtej dyskusji stałam przy tym zdaniu, że nie ma co się czepiać tego określenia wychowywanie dziecka, bo nie chodzi mi tutaj o to, że tresujemy jakoś te dzieci, Ale że rzeczywiście my w związku z tym, że mamy większą wiedzę, większe doświadczenie, no w ogóle jakiś taki szerszy pogląd, ale chodzi mi, że niż naszą dzieci.
No świat poszedł do przodu generalnie, tak?
Niż dzieci.
A, niż dzieci, w porównaniu do dzieci, okej.
No, więc ich świat jeszcze nie poszedł tak do przodu.
Nie no, też poszedł, no nie?
No, ale że mamy większe jakby doświadczenie życiowe niż nasze dzieci i w związku z tym raczej powinniśmy być takimi przewodnikami, takim mentorem, niż stać gdzieś obok siebie ramię w ramię.
Takim mentorem.
Znaczy, bycie ramię w ramię w sensie trzymania siebie <laughs> jest zawsze spoko, ale czujesz, o co mi chodzi, czy się zapętliłam?
Tak, nie, czuję.
Czujesz? Nie, że jednak powinniśmy być takim przewodnikiem, który owszem, czasami stoi z przodu.
Czyli musimy być takim Gandalfem, który jest w drużynie, ale jednak jest tym przewodnikiem.
Tak, czasami jest z przodu, czasami z tyłu, czasami z boku, na chwilę się wycofa, żeby za chwilę znowu pójść przodem, ale jednak jakoś tak pokazuje kierunek.
Właśnie jeszcze taka anegdotka do tego, że dzieci mogą przeżywać swoje emocje.
Mhm.
Właśnie na tym badaniu, gdzie pani pielęgniarka, czy tam jakaś medyczna pani, nie wiem jaka była jej funkcja, personel medyczny, mówi do Franka, ale czego ty się boisz?
Personel medyczny.
Ty się nie ma czego bać. A Franek taki, wiesz, zapłakany i on do niej tak popatrzył na nią z taką groźną miną. Każdy może się czegoś bać. Ty się niczego nie boisz?
<laughs> O.
No nie, no boję się, no mam rację. Wiesz, pięciolatek zgasił tam, nie wiem, 35-40-letnią kobietę czymś jakby, nie ma z czym, nie ma jakby podejścia do dyskusji z czymś takim, nie?
Mhm. Tak, tak.
Jak sobie myślałem, kurde, jakby coś, wiesz,
Jakie mam mądre dziecko, sobie pewnie pomyślałeś.
no to raz, ale z drugiej strony ja od razu myślę, wiesz, jak to zeskalować, żeby każda taka pani mogła usłyszeć takie zdanie, nie?
Aha. Mhm.
Że jakby mówienie temu dziecku na jakimś tam badaniu, nieważne jakie to jest badanie, że nie ma się czego bać, kiedy ono się boi, bo jest w nowym miejscu i zasłonka z różyczkami, nie z różyczkami, tylko z księżniczkami nie rozwiązuje problemu, nie?
Tak. Tak. No i w ogóle wbijanie igły... Tak. No i wbijanie igły to nie jest coś przyjemnego. Po prostu. Można się tego bać.
No tak, tak.
Co się śmiejesz? Więc, drodzy rodzice, macie prawo się bać.
Macie prawo się bać?
I macie prawo iść swoją własną drogą, nie przejmując się komentarzami, uwagami, niepochlebnymi spojrzeniami otoczenia.
Czyli rodzicielstwo bliskości jest potwierdzone naukowo.
Tak. I jakkolwiek je nazwiemy.
To nie jest. Tak, to nie są nowe buty z białym paskiem.
<laughs> Nie są.
To że jakaś moda chwilowa.
Okej, nie są. To tyle w dzisiejszym odcinku. Poświęć nam jeszcze 3 sekundy. Zaobserwuj i oceń nasz podcast. To pomaga nam dotrzeć do nowych słuchaczy.
Najka, gitarka.